Także możecie tutaj sobie wyczytać w tym programie wiele rzeczy, które y, y, odnoszą się do akcji, kurwa. Ja się dziwię, że ty, misia, nie poszłaś w tym kierunku, żeby inwestować, kurwa. Przecież to takie łatwe jest. <clears throat> O każdej akcji możecie przeczytać, czy inwestują. Teraz warto kupić C D Red, ponieważ wprowadzają nową grę na konsolę Wiedźmina dwa. I oni będą, kurwa, szli w górę o trzydzieści procent. Także wasze wkłady mogą być potrojone. Ale trzeba, kurwa, mieć zaufanie do siebie, do internetu i, kurwa, do tego, co się dzieje na giełdzie papierów wartościowych. WIG dwadzieścia, WIG czterdzieści, WIG osiemdziesiąt, kurwa, New Connect. Także można kombinować, kurwa, jak się chce. Ale wy po prostu, <clears throat> wy po prostu, kurwa, nie umiecie, nie ufacie, nie ufacie. Trzymacie pieniądze w skarpecie, boicie się dać bankowi, a bank wam da cztery procent, pięć procent da wam, kurwa, bank. No, <clears throat> no właśnie, bezrobotny, kurwa. Może ty nawet masz rację, ale kurwa, ja wam powiem, że akcje od dwa tysiące siódmego roku poszły nawet o sześćset procent. Tutaj jest na przykład City Interactive, wam pokazuję. Tutaj w moim portfelu i zobaczcie, dzisiaj już poszedł trzy procent. trzy procent już poszedł w górę. I C D Red poszedł trzy procent w górę. Także możecie na bieżąco czytać, kurwa, jak idą akcje. Rozumiecie? I, i pokazuję wam, ile człowiek może zarobić, kurwa. Słuchaj, załamanie było w dwa tysiące ósmym roku, ale po to, żebyście odkupili, kurwa. Tak jak na przykład K G H M poszedł w dół dwa miesiące temu i spadł do stu złotych na jednej akcji. I jak ja odkupiłem, to tylko, to tylko kupiłem dwieście akcji, ale trzeba było kupić, kurwa, tysiąc na nowo. <clears throat> Także słuchajcie, gdybyście mogli, kurwa, gdybyście wiedzieli, na czym polega życie, to byście zrozumieli, kurwa, że ci, y, którzy mają pieniądze, zawsze będą mieć pieniądze, kurwa. Wiecie? Zawsze będziecie będą mieć pieniądze, bo oni obracają pieniędzmi. Jak pieniądze, powiem wam, że pieniądze leżą w banku, to w Polsce jest tylko pięć procent, cztery procent, pięć procent. Tutaj niektórzy dają wam na przykład na sumę trzydziestu tysięcy dają wam oprocentowanie sześć i pół procent. Także no, są różne układy, ale w ciągu dnia możecie zarobić, kurwa, nawet dwadzieścia procent. Ja, ja na przykład miałem takie akcje, które już odsprzedałem I powiem wam, że w ciągu jednego dnia zarobiłem siedemdziesiąt procent swojego wkładu i w tym samym dniu sprzedałem, bo są akcje, są, które trzeba sprzedać w ciągu jednego dnia, bo następnego dnia pójdzie w dół to, co urosło, a później jeszcze kurwa w dół. Także niektóre akcje idą siedemdziesiąt procent, kurwa. Więc teraz pokazuję wam te akcje, które kurwa idą w górę. I macie tutaj w czasie rzeczywistym, kurwa, wiecie? Wszystko w czasie rzeczywistym tu, kurwa, macie. No opóźnienie jest około jednej minuty. Więc jeżeli tutaj piszę na C D Red dwa przecinek osiem procent, no to to jest opóźnienie jednominutowe. No ale to już, kurwa, y, musi, musiałbym być podłączony do banku, kurwa. Hmm. No, Mesjasz, ja ci powiem, że kurwa to też jest prawda i nieprawda, bo człowiek, który ryzykuje, też kurwa ma więcej w życiu. Dlatego giełda jest taką grą, to, to jest kurwa tak by, to jak kasyno. Rozumiecie? Jeden kupuje, drugi sprzedaje. I czasami na przykład siadam do komputera trzy razy, żeby trzy razy kupić i sprzedać. Z tym, że płacicie prowizję. Prowizja jest zero przecinek dziewięć procent, więc przy kupnie płacicie prowizję na przykład. Jak zakupicie coś za dziesięć tysięcy, no to płacicie trzysta dziewięćdziesiąt złotych prowizji. I jak trzy razy dokonujecie wpłaty, kupna i sprzedaży, no to płacicie zero przecinek osiemnaście procent przy sprzedaży i zero przecinek osiemnaście przy kupnie procenta, więc kurwa tracicie podwójnie, ale jak to ktoś chce zarobić pięć tysięcy, no to musi sześćset, trzysta dziewięćdziesiąt złotych zapłacić, nie? To tak liczę, kurwa. Hmm. No słuchaj, bezrobotny, ja tobie nie chciałem nic pokazywać, bo ja, ja ciebie zablokowałem, bo jak ty nie pokazujesz, to, to ja też mam w dupie, kurwa, to, co ja pokazuję tutaj. Ale mogę cię odblokować, kurwa, na chwilę. No może tego nie będę robił, chuj. Teraz nie mam czasu. Ale po prostu powiem, pokazałem wam ten, jak, jak to jest. Rozumiecie? <clears throat> Także wyłączam kamerkę, wyłączam ten program, żeby po prostu... I daję wam mikrofon, bo muszę teraz wyjechać w pewne miejsce. Także nie będzie mnie za pół godziny. Pół godziny, dobra? I, i pogadamy jeszcze na jakieś inne tematy. Jak będziecie mieć pytania, to powiem wam, co pójdzie w tym tyg- w przyszłym tygodniu w górę, żebyście nie mieli problemu z otworzeniem konta maklerskiego. I ty na przykład, Kratos, nie wiem, czy tutaj jesteś, ale chyba ciebie już nie ma.
No jesteś Kratos, powinieneś sobie otworzyć konto maklerskie. Podjedź do W B K i otwórz konto maklerskie. Jesteś młodym człowiekiem, to ci dadzą lepsze, lepszy deal i będziesz płacił mniejszą prowizję. Jako osoba dorosła, no to muszę płacić zero przecinek trzydzieści dziewięć procent. osiemnaście, zero przecinek osiemnaście przy kupnie i przy sprzedaży, a ty będziesz płacił zero przecinek jeden procent, bo jesteś studentem, młodym człowiekiem, kurwa i tak dalej. Więc będziesz płacił mniejszą prowizję. I zacznij, kurwa, to robić. Jak pamiętajcie, że jeżeli tutaj ktoś otworzy konto maklerskie, to ja pomogę wam, żebyście mogli zarobić w ciągu miesiąca na przykład te kilkadziesiąt tysięcy. W zależności od tego, ile, za, ile będziecie mieli do dyspozycji pieniędzy. <clears throat> Jak będzie trzeba, to otworzę też pokój, gdzie będziemy gadać na temat spółek, które spółki należy kupić, które sprzedać. I wam wszystko to powiem w innym pokoju, jeżeli ten. Ale ja w tej chwili muszę jechać, także oddaję mikrofon.